Witam wszystkich i zapraszam serdecznie na mój pierwszy odcinek pod tytułem Moja jazda skokowa na Neptunie. Zaczęłam od porządnego wyczyszczenia konia z wszystkich zaklejek i ubrudzonej sierści. Dzisiaj na jazdę założyłam Neptunowi takie cekinowe ogłowie. Nie było większego problemu z włożeniem mu wędzidła do pyska, bardzo ładnie się dzisiaj słuchał w tym boksie i był całkiem grzeczny. Teraz opowiem Wam trochę więcej o Neptunie. Jest to wałach skokowo-ujeżdżeniowy. Jest on rasy Pinto i należy do tych koni, które są grzeczne i idealnie nadają się do rozpoczęcia swojej przygody z hobby horsingiem. Jest on lekki i jest to jeden z moich pierwszych hobby horse'ów, więc mam go naprawdę długo. Mam go około rok i jest on idealnym koniem. Zaczęliśmy od luźnego stępu, po czym zaczęliśmy kłusować i kłus poszedł dobrze, chociaż na początku Neptun strasznie tym łbem machał i troszeczkę mi to przeszkadzało, ale w końcu przestał i było ok. Po kłusie przyszedł czas na galop i zaczęliśmy skakać przeszkodę. Nie było większego problemu z najazdem. Neptun całkiem dobrze skakał, najeżdżał prosto na przeszkodę. Tutaj macie parę ujęć z tych skoków.
Thought to mention that the chemistry wasn't hard to see. And now when I look in your direction, something new washes over me. I need a minute for collection. Tick, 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 tick. Oh, oh. I feel like I woke up in Rome, but my surroundings are the same. It's the perspective in my
Na koniec wyprowadziłam Neptuna na spacer. Dziękuję Wam za oglądanie. Do następnego. Pa!